Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga dziewiętnaście z mapki Erlengrat na moim kanale. Tak jak widzicie, tutaj pier-, pierwszy odcinek, który zaczyna się w pełnym ruchu, tutaj pełna dynamika. Podjeżdżam tym małym elektrycznym traktorkiem pod sklep. W jakim celu? Ano, tak jak Wam zapowiadałem, chciałem pozbyć się w tym odcinku kilku drzew. Tam na tej łące, którą świeżo co zasiałem. Do tego celu potrzebna jest tutaj ta maszyna do wycinania pni, czy do usuwania pni drzew ściętych, także ona ma siedemdziesiąt koni mechanicznych. Wypożyczam ją, bo, że tak powiem, nie stać mnie jeszcze na zakupy tego typu rzeczy. Dodatkowo potrzebuję maszyny, która potnie to drewno, które będę ścinał, te drzewa na wióry. I teraz tak, patrzyłem, chciałem takie coś samobieżnego tutaj wypożyczyć, z tutaj jeszcze z takim podajnikiem, z tym chwytakiem, to mógłbym całe drzewa tam wkładać, ale zobaczcie, to potrzebuje dwustu pięćdziesięciu koni i aktualnie na gospodarce nie mam takiego silnego ciągnika, a więc zostaje mi tutaj alternatywa, tutaj taka maszyna, która ma własny silnik, nie potrzebuje żadnej mocy i tą też wypożyczę za trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery. Czyli zaczęliśmy od tego. Dodatkowo musimy kupić oczywiście piłę łańcuchową. Jeżeli mam być szczery, no to Stihl czy lub Husqvarna. Tych firm nie znam, to są chyba jakieś amerykańskie, być może, nie wiem. Kupimy sobie Husqvarnę po prostu. Ok, czyli teraz tak, zobaczcie. Tutaj w sklepie, ale to jest wielka, <laughs> potężna maszyna. Ten traktorek przy niej wygląda raczej przekomicznie, ale myślę, że spokojnie damy radę tutaj. Ja będę musiał wywinąć obok tutaj zaparkowanych pewnie samochodów klientów tego sklepu lub pracowników. Oj, widzicie teraz, że tak śmiesznie skręcam, bo ten ciągniczek, zobaczcie, przeciążyło go. Ale, oj, podpiąłem się pod tą maszynę, to już mnie nie przeciąża, ale zobaczcie, tutaj już, że tak powiem, no, czekać, odepnę. Zobaczcie, <laughs> nie wiem, zderzak jest wbity. Zobaczymy, jak ten ciągnik wygląda bez tutaj żadnego podpiętego sprzętu. Nie, przepraszam, źle, tak. Nie, to podpina cały czas. Musiałem odjechać kawałek. Ok. Czyli de facto z tyłu tutaj widzę, że się raczej nic nie zmienia. No troszeczkę go tak przygniata. No dobra. Tak czy siak nasz biedny ciągniczek nie ma lekko. Ale myślę, że da radę. Zobaczcie, jaki wielki. <laughs> Driftuje tutaj. No troszeczkę go przeliczyłem się z nim, powiem wam szczerze. Myślałem, że... Znaczy ja przede wszystkim nigdy nie korzystałem z tej maszyny i troszeczkę się przeliczyłem, jeżeli chodzi o rozmiar tej maszyny, którą ciągnę z tyłu.
No okej, mamy osiem kilometrów na godzinę, tutaj bardzo dynamicznie rozpoczęliśmy odcinek, ale okazuje się, że ta dynamika tutaj przez, no, <laughs> nie no, bez jaj, spójrzcie, jakie to jest, nie wiem, pięć razy większe od tego ciągnika, ale no jest niedaleko, ja mam nadzieję naprawdę, że zdążymy dojechać. Ale mimo wszystko, zobaczcie, taka wielka maszyna, to kółko przednie się nie kręci, a i tak przeciąża mnie, zobaczcie, tutaj ta maszyna do wycinania pni, bo to ciągnik się jak gdyby zachowuje w ten sposób, jakby nie miał przyczepności na tylne koła. No nic, to małym driftem, ale nie poddajemy się, dojedziemy. <laughs> Nie no, zobaczcie. Okej, chyba jednak. Zobaczcie, jakie dźwięki wydaje tutaj ten ciągnik elektryczny, jak nie ma siły. Nie wiem czemu, ale po prostu tak fizyka jest dziwnie zrobiona, że ta maszyna z tyłu jak gdyby, no nie wiem, nas popychała, tak? Zobaczcie. Bo ona nas popycha, bo jest tak ciężka pewnie, że jak gdyby rozpę-, rozpędzi się troszeczkę i nas aż popycha, przez co nam tutaj tył odchodzi w którąś stronę. Widzicie? Tak gdyby ta maszyna nas wyprzedzała swoją masą. Głupie miejsce się zatrzymać na torach, prawda? Nigdy też w tej grze nie zostałem uderzony przez pociąg, zawsze jest to pierwszy raz. <laughs> Nie no dobra, słuchajcie, to nie ma sensu większego. Bo jednak się trochę męczę, chociaż no to jest tylko, zobaczcie, tak naprawdę tylko w lewo. Dobra, skręcamy na maksa. Oj, coś tam, coś koryguje. Zobaczcie, tutaj się wióry zrzuca. Przed nami już widać to miejsce do zrzutu tych wiór. A tam już, tu już de facto przed nami jest to miejsce pierwsze, które możemy już ścinać drzewa. Oj, drift, drift, drift. No po prostu nas wyhamowuje. No moja wina, mówię. Tutaj chciałem dynamicznie, chciałem, nie wiem, przetestować ten mały ciągniczek, jak sobie poradzi. No ale on sobie tutaj nie poradzi. No dobra, ale też nie ma większego znaczenia aż takiego, bo ponieważ tutaj ważne, że ta maszyna zajechała. Dobra. Złą odpiąłem. Odpinamy tą z tyłu maszynę. Odpinamy też tą maszynę do wycinania pni i odstawiamy tutaj ten ciągnik troszeczkę na bok. On pojedzie zaraz po przyczepę, bo przyczepę da radę. I teraz tak, z tego co wiem, X-em się rozkłada każdy sprzęt, czyli tutaj będziemy wrzucali ścięte drewno. Więc koniec końców się źle ustawiłem. No dobra, ale to wtedy przełączę się na ten większy ciągnik, a dokładnie największy, który mam na gospodarce.
Obciążnik zostawię sobie przy nim, ponieważ jak widzieliście, ten mały ciągnik był przeciążany przez tą tutaj tą, no, tą maszynę do obcinania korzeni. To nie ma co wykluczyć, że tutaj nie będzie podobnie. Ok, to tak naprawdę tą wielką machinę muszę tylko odwrócić i będzie już wszystko tak jak należy. Ok, można podpiąć do obciążnika, czyli to już jest na plus. No i zobaczcie, ten potężny ciągnik też ma problemy. Czy potężny, no nie oszukujmy się. Aż tak potężne to moje ciągniki znów nie są. No dobra, ale to wtedy może podjadę jednak... O kurczę, też driftuje. No nie wiem, jaka, jak tutaj trzeba mieć sprzęt, żeby to nie driftowało. Ale okej, tutaj to, że tak powiem, zostawimy pod tym drzewem. Gdzieś się ustawię na bok. Przysiądę się teraz do tego małego ciągniczka. Podjadę przyczepą, która, jak widzicie, tutaj stoi troszkę dalej. Znaczy, mój plan był zacząć od tego drzewa, <laughs> nie oszukujmy się. Ale maszyna mnie tutaj troszeczkę zaskoczyła. Oj. Okej, teraz tak, czyli tutaj gdzieś z tyłu trzeba będzie podjechać. Dobra, wsiądę. Rozłóż, rozdrabniacz. Najpierw trzeba rurę, czyli O, ok. Klawiszem O wystawiam rurę. No dobra, nie nazwam tego rurą. No ale taką... Ok, myszką da się tym sterować. Góra, dół. Niech będzie najwyżej. Teraz mamy włącz silnik klawiszem Enter i B. Proszę. Machineria pracuje. To jak rozumiem, tutaj trzeba... O, fajnie, że przez daszek będzie widać. Trzeba będzie przyczepą podjechać. Otwórzmy ją. No dobra. Bo powiem wam tak, jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie, ten sprzęt leśny tak troszeczkę jest nieskalowany, bo... Chociaż nie, dobra, to widać, że to jest wielkie, bo to jest, to, to jest znów dużo mniejsze. Ale okej, bo właśnie tej samobieżnej, że tak powiem, maszyny używałem. No dobra, teraz tutaj kółkiem myszki przełącza się między maszynami i tu po prostu, znaczy maszynami ręcznymi po prostu. No i tutaj zobaczcie, obalam to drzewo. Mhm. Ciekawe bardzo.
Bardzo dziwne, powiem wam sobie te drzewa. Okej. Przeciąłem tutaj też drzewo tutaj. A co jeżeli chodzi o te gałęzie, to one myślałem, że znikają, bo jak normalne drzewa się tnie, to one znikają te gałęzie, a tutaj nie. Okej. I te dłuższe kawałki znikają. Znaczy takie mniejsze. Czy ja mogę teraz podnieść tą gałązkę? Tutaj mogę, dobra. Oj. No i tutaj rozumiem, że o, dobra. Pierwsze wióry za płoty. Tu nie mogę podnieść tego. Kawałek drewna już mogę podnieść. Dobra. To za blisko widzę, nie na taśmę. Dobra, i teraz tak, to jest rozdrabniane. I wióry lecą na przyczepę, super. Nie no, maszyna jest mega. Że też ja mówię, tego, z tego nigdy nie korzystałem. No proszę. Tego się też nie spodziewałem, że ja mogę całe drzewo podnieść. No ale zobaczymy, czy maszyna jest w stanie w takiej formie wziąć. No nie no. <laughs> Coś mi się zdaje, że któraś z tych tej gałęzi troszeczkę przeszkadza. No ale nic, ale zobaczcie, mamy to już tutaj. O, odcinamy i proszę. I to już leci dalej. I zobaczcie całe to drzewo. No coś niesamowitego po prostu. No okej. To nie ma co spoczywać na laurach. Wcinamy kolejne. Wiecie, bo tam już myślałem, że to będę mógł też tak w całości podnieść. Ej, no bez jaj. Znaczy powiem wam tak, to jest po prostu... No to jest coś niesamowitego, że ja mogę całe drzewo podnosić. I to było nie do pomyślenia na żadnej innej mapce. Nawet takie pniaki to zawsze były za duże. Dobra, tutaj tej, tutaj gałęzi nie chcę podnieść, okej.
Dobra. Okej, to teraz jeszcze wam, znaczy wam, teraz jeszcze usuńmy tutaj te pnie i po kolejnych sianokosach po prostu te takie place po pniach, po drzewach będę musiał przyjechać, zaorać pewnie, też wapno rozrzucić i po prostu ta łąka tutaj będzie już. Czekajcie, tutaj też trzeba po prostu B włączyć. Proszę. Już nie mamy żadnego pnia. No dobra. To ja proponuję teraz się udać, jak ta maszyna jest tutaj ustawiona na wprost, po kolejne drzewa. Z tego co pamiętam ze sklepu, to ta maszyna jeszcze ma pojemność chyba jakąś wewnętrzną, pięć tysięcy litrów, czyli de facto nie można z niej korzystać. Czyli co, obcinamy tutaj pień i wrzucamy drzewo do środka. Tak jest. <laughs> Nie no, bajka. Naprawdę jestem po prostu zachwycony tym, co tu się dzieje. Muszę chwycić, o właśnie, skorygować pięknie. Tutaj całość teraz zostanie przemielona. Ja w tak zwanym międzyczasie podjadę tutaj przyczepą. Jestem ciekaw w ogóle, ile te dwa drzewa, tutaj wiór, że tak powiem, ile mamy wiór z tych dwóch drzew. No dobra, szału nie ma, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt trzy. To by trochę tłumaczyło może, czemu te drzewa są takie lekkie i że mogę je podnosić, może. Nie wiem. Dobra. Okej. Okej, coś się zablokowało. Aha. Wystarczy przesunąć i pójdzie. I ta gałąź chyba u góry przeszkadza. Tak, o dobra.
I trochę skacze z powodu tych gałęzi. Ale powiem wam, że to są takie standardy z drzewami, jeżeli chodzi o drzewa. Czemu nie mogę tego podnieść teraz? Aha. Dziwne. Okej, dobra. Naprawdę dziwnie się to podnosi, zobaczcie. Jakby to, nie wiem, należało do części. Okej, dobra. Udało się podnieść. Teraz tak, tutaj odcinamy tą gałązkę. Nie wiem, to na pół. Dobra, teraz spadło. Dobra. To też już leci. Ciekawe, czy drzewo się może przewrócić na jakiś samochód. Co? No, no, zobaczcie. To jest trochę grubsze drzewo, to widać od razu na pierwszy rzut oka. To całego nie mogę podnieść, ok. A z tego też będzie troszeczkę więcej wiór. Także trzeba się widzieć też pozytywy tego. Mhm. Nie mogę tego podnieść, a gałąź tutaj tak, ok. Czyli ok, zobaczcie, tutaj to drzewo już wydaje się być cięższe. Nie jest tak łatwo, o. <laughs> Te kawałki trzeba łapać, bo później wyjdą przy koszeniu trawy. Czyżby znów wystrzelił? No zobaczymy. Tak czy siak znajdę go przy koszeniu trawy. Nie jest problem. Dobra. Znaczy tego pniaka już też właśnie nie mogę podnieść. Czyli po prostu to jednak nie jest tak, że no, te drzewa wszystkie tutaj w tym Alpine Farming może nie wiadomo jak nosić. Po prostu te poprzednie były takie lekkie, bo też nie miały w sobie powiedzmy tylu. No w farmingu wszystko jest w litrach, czyli nie miałem po prostu w sobie tylu litrów drewna. Tego mogłem swobodnie je podnieść.
I dalej nie mogę tego podnieść. Dlaczego? Dobra. Nie wiem, co się stało z tymi kawałkami, no ale tam czasami też się baguje, trzeba powiedzieć. Miałem różne przygody z wycinką drzew, także ciekawe, czemu tak w powietrzu, no nieważne. A coś się tak czy siak zbagowało. No dobra. To daje radę. Nie, nie mogę puścić. Okej. Tutaj coś jakby... Jakaś część drzewa jeszcze to wszystko trzyma. No to dojdziemy do tego. Okej, ile tego już mamy? siedem tysięcy. Dobra, powiem wam tak, że jedziemy teraz to sprzedać. I to jest właśnie największa zaleta tego tutaj, tej miejscówki, czy też tego miejsca, że ten skup drewna jest naprawdę tak blisko. Kierunek rozruchowy prawa, lewa, prawa lub lewa tylko, ok. I to podjedźmy z lewej strony. Ok. I zobaczcie teraz. Wysypujemy tutaj wióry po prostu na tą gromadę. Tam u góry już jakby pieniądze za sprzedaż wchodzą na nasze konto. Tutaj tysiąc czterysta osiemdziesiąt trzy. No dobra, na chwilę obecną ta cała akcja jeszcze nie zwróciła wypożyczonego sprzętu, ale to nie jest źle, bo to przecież nie o to nam wszystkim chodzi, znaczy nie o to mi chodzi tutaj w tym wszystkim, tylko właśnie o to, żeby tych, pozbyć się tych drzew i móc tutaj całą tą przestrzeń zagospodarować jako łąkę. Co mnie teraz tutaj poza odcinkiem czeka, po prostu dokończę wycinkę pozostałych tych drzew. A Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subika.
Dzięki jeszcze raz za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. W następnym odcinku zmierzymy się najprawdopodobniej z pierwszymi alpejskimi żniwami. Kombajn, jak wiecie, za-, już został zakupiony w zeszłym odcinku, już stoi na u mnie na gospodarce. Przyjechałem, także, że tak powiem, widzimy się w odcinku z alpejskimi żniwami. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Pa!